Chcą uchodzić za polską elitę, ale gardzą Polakami. I obrażają tych, którzy mają inne od nich poglądy społeczne.
Są wychowani w takim duchu totalitarnym.
Jako pierwsze ofiarą pogardy padły polskie rodziny, które dzięki programowi 500+ po raz pierwszy zabrały dzieci na wakacje nad morzem. Celebryci poczuli się zdegustowani, wściekli, że Polacy odpoczywają w miejscach, które najwidoczniej w ich mniemaniu powinny być zarezerwowane tylko dla nich.
Kochani, jeżeli prawdą jest teza polegająca na tym, że cały świat jest symulacją i należy do czyjegoś komputera, to mam już taki mały apel do tych szanownych panów z góry. Tak, o tobie mowa. Dajcie papieżowi dojść do głosu, żeby po prostu już oficjalnie zakończył tę grę, jaką nazywa się świat. Bo pewien dodatek do gry, który umożliwił dodanie telewizji polskiej, aka TVP, aka twój jedyny polski głos w twoim domu, był... Ja wiem, że naprawdę niektórzy z was mówili, że 2020 rok powinien zostać przeniesiony na 2021 z wiadomo jakich powodów, ale wiecie co? Dla naszej cywilizacji nie ma ratunku. Dostatecznie zjebaliśmy. Dlatego zróbcie to, co ja. Po prostu weźcie łopatę, idźcie pod blok i zacznijcie kopać. A jak ktoś z okna będzie do was krzyczeć, że ej, co wy w ogóle robicie? To powiedzcie takiej osobie, że budujecie schron przeciwatomowy, a jeżeli ktoś nadal będzie mieć jakieś wątpliwości, powiedzcie, że chcecie się schronić przed 5G, przymusowymi szczepieniami oraz telewizją publiczną. A z tym trzecim powodem to już każdy was zrozumie. Kochani, no może być to dla was bardzo szokujące, ale muszę się wam do czegoś przyznać. Tak, nie stać mnie na dopalacze, więc oglądam TVP. I to nie jest żaden fake. Bo kiedy my próbujemy jakkolwiek egzystować na tej ziemi w 2020 roku, ludzie, którzy odpowiadają za telewizję polską, już żyją w 2137 roku. Nie wierzycie? Spokojnie, są na to dowody. Powiedzcie mi, jak inaczej można nazwać zestawienie zorganizowane przez TVP, gdzie laureatka Nagrody Osobowości Roku według Times została porównana do innych osobowości, które właśnie też wygrały tę nagrodę, jak na przykład ten pan, albo ten drugi pan.
Teraz, kochani, pobawmy się w zgadywankę. Jak zareaguje typowy odbiorca tego typu telewizji?
Przecież jak Times honoruje zbrodniarzy, no to Greta też jest zbrodniarzem wojennym.
Kochane ptysie, jest naprawdę o wiele śmieszniej niż może wam się wydawać. Wystarczy tylko, jak pod uwagę weźmiecie jeden kluczowy fakt. Czekajcie, bo naprawdę muszę się przygotować na ten stopień absurdu. Zaczynamy. Czy wiecie, że święty Jan Paweł II też dostąpił tego zaszczytu bycia uhonorowany przez Times jako osobowość roku? Ale ponieważ TVP naprawdę bardzo nie lubi pokazywać odcieni szarości i każdą sprawę przedstawia w sposób zero-jedynkowy, czarno na białym, jak wiadomo, naszym celem jest zaoranie lewa, to też przypadkowo splunęli na papier. <laughs> Nie no kurwa, serio, co jest? Nie wiem, może Wykop.pl zhakował konto TVP, ale tak czy siak mem stał się rzeczywistością. Naprawdę nie wiem jak wy, ale ja już czekam na ten moment, jak ktoś zapoda właśnie w wiadomościach barkę Electroversion.
Wykop.pl. Sprawdź to.
Ale tak jak wam mówiłem, telewizja polska wyprzedza nas już o setki lat i po prostu jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że my ich jeszcze nie potrafimy zrozumieć, a nawet docenić. I chyba jedną z moich ulubionych akcji TVP, którą naprawdę chcę tutaj przytoczyć, była cudowna, oj, naprawdę bardzo cudowna akcja, która wydarzyła się w grudniu ubiegłego roku. Ja nie wiem, czy słyszeliście o takim raperze, którego prawie nikt nie zna. No, w grudniu zaśpiewał jakąś tam piosenkę i no, pół Polski się o niego pokłóciło. Ale jak zgaduję, znacie Klub Problemów, w którym to właśnie osoby ze starszej daty pokłóciły się z osobami młodszego pokolenia, co to jest w ogóle wiadro i dlaczego ludzie je walą.
Mój ziomo z mym ziomem walili wiaderka, <laughs> skomplikowane technologicznie, bongograwitacyjne urządzenie składające się z dwóch butelek i wody służące do aplikowania do swoich płuc dużej ilości substancji psychoaktywnej zwanej marihuaną. Zrobili to.
Krótki poradnik, jak walić wiadro.
A TVP co zrobiło? <laughs> Otóż stworzyli materiał, który to dotyczył projektu nowelizacji ustawy o sądach. Jeżeli obracacie się wokół polityki, to pewnie wszyscy wiecie, że jest to ustawa bardzo kontrowersyjna, która to właśnie umożliwia dyscyplinowanie sadów. Widzimy się w sadzie. A nie, przecież sadownicy to patologia. Ludzie, zapinajcie pasy, bo to będzie istny rozpierdol. Otóż TVP posłużyło się wycinkiem patointeligencji Maty, aby wiecie co w ogóle udowodnić odbiorcom?
Że cała piosenka właśnie nawiązuje do patologii elit prawniczych.
O patologii świata elit, również tych prawniczych, opowiedział w swojej piosence Patointeligencja raper Mata, prywatnie syn prawnika, profesora Marcina Matczaka, częstego gościa liberalnych mediów, zagorzałego przeciwnika zmian w wymiarze sprawiedliwości.
Kurwa, ja naprawdę jestem pod wrażeniem wyższego poziomu intencjonalności tych ludzi. Jedynie co mogę wam życzyć, no to trzymajcie się w tych sadach. To, że TVP stosuje cherry picking, naprawdę nie od dzisiaj wiadomo. Nie od dzisiaj również też wiadomo o tym, że TVP bardzo często ma problemy z przetłumaczeniem jednego prostego zdania, które niestety później okazuje się, że to tłumaczenie jest bardzo toksyczne, a nawet i szkodliwe. I to naprawdę nie jest mój wymysł. 30 czerwca 2019 roku na stronie TVP Info pojawił się taki właśnie oto artykuł. Kara śmierci za homofobię. Zniszczymy społeczeństwo. Szubienice na marszu LGBT. Ja naprawdę rozumiem, że są osoby, które nie za bardzo mogą lubić LGBT i mogą mieć swoje uzasadnione zdanie, które właśnie potwierdza ich słuszność, ale to, co właśnie zostało napisane na transparentach, to jest naprawdę bardzo poważny zarzut. Ludzie, którzy nie do końca rozumieją, na czym w ogóle polega świat i chętnie by komuś sprzedali lepę za to, że ktoś ma na przykład farbowane włosy. Stop odmienności! To zaraz po zapoznaniu się z takim materiałem taka osoba może pałać jeszcze większą, nieuzasadnioną nienawiścią. I tym bardziej ten wpis jest o wiele bardziej szkodliwy, jak weźmiemy pod uwagę fakt, że ten wpis został błędnie przetłumaczony. Bo normalnie brzmi on tak. Kara śmierci jest homofobiczna. Widzicie, jak te zdania diametralnie różnią się od siebie? I wiecie w ogóle, co jest najsmutniejsze w tym wszystkim? Niektórzy ludzie powiedzą, ach, przecież to tylko drobna wpadka, no przecież każdemu się zdarza. Nie, kochani, to nie jest wpadka, to jest celowe działanie. Ci ludzie doskonale niestety wiedzą, co robią, co może na przykład świadczyć dalszy wpis. No ale kto tak powiedział? Masz na to dowody? Panie, przecież ja to usłyszałem na żywo, musisz mi uwierzyć. No tak, a jak tylko zostaną zalegalizowane związki partnerskie, to może bojówki homokomando wyjdą na ulicę, żeby <clears throat> dzieci par heteroseksualnych. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to bardzo naprawdę zabawne, że ta sama telewizja, która propaguje pokojową religię i która w każdą niedzielę transmituje msze katolickie, tak bardzo ma daleko od niej, szerząc nienawiść. Jeżeli myślicie, że ja w całej tej zaistniałej sytuacji przesadzam i hiperbolizuję, no to czekajcie na wisienkę na torcie. Poznajcie najbardziej szkodliwy materiał, który powstał na TVP.
Nazywa się on
Inwazja.
Straszna muzyczka ze strasznymi kolorami, które mają przecież ukazywać dewiację. Człowieku, oni zniszczą cię za chwilę. Jest.
Widzę kolorową tęczę ognia nad Sodomą i Gomorą. Widzę.
Ja już nie mogę wyjść z dziećmi na lody. Wyrywanie wypowiedzi z kontekstu.
Ponieważ ta osoba, którą tu widzicie, jest prezesem Polskiego Związku Seksuologicznego. Jakiś autorytet w tej dziedzinie. Tylko okazało się, że jego wypowiedzi są zupełnie wycięte z kontekstu, że on zupełnie nie prezentuje takich poglądów, w jakich jego słowa zostały tutaj postawione. Od razu po emisji tego dokumentu powiedział, że to on nie ma takich poglądów, to zostało zmanipulowane, a udzielił swojej wypowiedzi dla TVP, no bo uważa, że powinien każdej telewizji, każdemu medium udzielać swojej wypowiedzi, nie tylko tej, która gdzieś tam się zgadza z jego poglądami, no ze względu na stanowisko, jakie pełni. Trzeba przyznać, że jest to bardzo prymitywna sztuczka, żeby tak powycinać te wypowiedzi i takie dopasować.
Oczywiście, że są. Prawda na temat TVP jest niestety taka, że oni są zdolni niemal do każdego ruchu, aby zastraszyć swoją publikę. A ponieważ człowiek im bardziej się boi, tym łatwiej go można kontrolować. Jeżeli zobaczycie parę materiałów tej telewizji, to naprawdę nie trudno zauważyć, jakim oni już slangiem bardzo często się posługują. Pamiętacie, jak 3 miesiące temu skrytykowałem TVN za sprawę z Young Cookiem? TVP, jeszcze raz, TVP też to zrobiło, ale nie dlatego, żeby pokazać odbiorcom, że takie zachowanie może być po prostu toksyczne i dosyć nieodpowiednie, ale dlatego, żeby najzwyczajniej w świecie dopierdolić drugiej stronie. I na ten temat wypowie się nasz gość kanału, którego zaprosiłem do tego filmu.
Witajcie kochani, z tej strony wasza ulubiona męska k-popiara Kamil Sus i Konrad zaprosił mnie dzisiaj, żebym wyraził swoją myśl o pewnym zjawisku, o którym w sumie dość dawno chciałem pogadać, a nie miałem na to platformy. Także wielkie dzięki, Konrad. Powiem szczerze, nie oglądam zbyt wiele telewizji, ale jeśli już oglądam telewizję, to mam takie szczęście, że trafiam na materiał TVP o aferze z TVN.
Często kreują się na strażników tolerancji i arbitrów.
Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to jest dużo materiałów na ten temat w internecie. W skrócie, w Dzień Dobry TVN został dość solidnie znieważony koreański artysta imieniem Jungkook. I tak się złożyło, że niedługo później, chillując sobie w domu, zobaczyłem, że TVP odwołuje się do tej sytuacji i co oni zrobili? Wyśmiewanie koreańskiego artysty w Dzień Dobry TVN, TVP przekuło w jakiś wielki dyskurs na temat tego, jak to pseudoelita z TVN jest hipokrytyczna.
Oni tak naprawdę intuicyjnie czują, że nie podobają im się różne mniejszości, ale na zewnątrz obnoszą się z tą swoją pseudotolerancją.
Na temat tego, jak zła jest lewica. Wyciągane są sytuacje, kiedy to Kazimiera Szczuka szydziła z osoby prowadzącej audycję w Radio Maryja. I to wszystko w imię tego, żeby w publicznej telewizji nakreślić, jak to ta zła lewica jest zła. Nie zrozumcie mnie źle, nie chcę tutaj wypowiadać się za bardzo o polityce, a tym bardziej o swoich poglądach. Ale kiedy patrzę na te paskudne zagrywki TVP i na to, jak cała sytuacja zostaje zmanipulowana w dyskurs polityczny między lewicą a prawicą, Coś jest nie tak. Czy cała sytuacja powinna być w ogóle omówiona w telewizji publicznej? Być może, ale jeśli TVP omawia tę konkretną sytuację, to powinno skupić się na omawianiu tej konkretnej sytuacji, a nie na prowadzeniu dyskursu politycznego. Gdybym mógł, pokazałbym wam całe 4 minuty z hakiem tego materiału, bo to jest niesamowity rollercoaster. Ale nie mogę, więc jedyne co mogę powiedzieć to to, że jakim cudem TVP w dramę pomiędzy TVN a K-popiarami wciągnęło Romana Giertycha, Marsze Równości, uchodźców. Nie wiem, jest to magiczne. Także dziękuję, Konrad, za możliwość dorzucenia swoich 3 groszy. Na przelew czekam do jutra. A jeśli lubicie K-pop, to zapraszam was na mój kanał. Annyeonghaseyo.
I powiem wam tak szczerze, że absurd TVP dopiero kilka dni temu sięgnął zenitu, bo zaraz po premierze filmu Braci Sekielskich pojawił się komunikat, że w telewizji pojawi się też i jego rywal, czyli produkcja, która została wystawiona pod szyldem TVP i której reżyser był pan Latkowski, który już wcześniej zrobił też film o pedofilach, ale mam wrażenie, że nawet TVP bało się na samym początku pokazać ten film. No bo był tragiczny i nic nie wnosił do tematu. I tylko dlatego chcieli go wystawić, żeby był po prostu jakimkolwiek rywalem właśnie dla filmu Sekielskiego. Bo tak, obejrzałem ten film i swoją opinię już wystosowałem. No, bardzo słaby film, którego jedynym atutem było reklamowanie się, że jest to ukazanie czarnej strony celebrytów, którzy, nie wiem, może też są pedofilami? Przecież muszą być dowody, skoro takie rzeczy zostały przytoczone w reportażu. Wiecie, co według pana Latkowskiego jest dowodem, jak ktoś na przestrzeni kilku lat pojawił się w jakimś klubie? Nie no, chodziłem po ulicy, gdzie został zamordowany John Lennon. Czy ja jestem współwinny jego śmierci? Możecie mi wierzyć na słowo, tam nie ma nic o celebrytach. Ej, ludzie, otwierajcie więzienia! Musimy wsadzić kilka tysięcy osób do nich.
Borys, może czas nie tłumaczyć się tak, jak mi się tłumaczyłeś, że byłeś pijany wtedy, że ćpałeś, że mało pamiętasz. Chcę, żebyś po prostu powiedział opinii publicznej, czego byłeś świadkiem, co robiłeś, czego nie robiłeś. Jesteś dobrym aktorem, potrafisz grać, grasz na wrażliwych strunach. Czas może wreszcie doprowadzić do sytuacji takiej, żebyś po prostu powiedział prawdę.